Jest.
Siema, to Rysiu 921.
I Szpaku 1, 2, 3, 4. Witamy w kolejnym.
Stoimy w tym miejscu, bo chcę wam pokazać, co robiliśmy, no, przez jeden dzień dokładnie to ja robiłem, a tam Szpaku przychodzi oceniać.
Ja po to jestem.
I widzieliście w trzecim odcinku, jak no, nasz domek wygląda przedtem, znaczy no mało wyglądał, ale zobaczcie, jak teraz wygląda.
To jest chata.
Tutaj jak widzicie, było to zarośnięte.
Rysiek to wszystko pościnał.
Wszystko to robiłem, tu mam taki konarek. Będziemy jeszcze robić tego mob grindera wysoko. Tak będziemy wysoko robić, tak nie było go widać, nie? I będzie spadało zombiaczki, będą spadać.
Tutaj jest takie małe pomieszczenie.
Tutaj tak widzicie takie pomieszczenie, no jak tam robić takie rzeczy. Też na chwilę nie mamy zaplanowane, co tu będzie, ale nie będzie takich, wiesz, jakichś rzeczy, takich pistony, TP.
To jest łóżko.
Tu może będzie chyba sypialnia. Nie wiem, co tu będzie.
Na razie to jest taka surowa chata.
Takie pomieszczenie, takie jakby, znaczy nie najwyższe, ale pomieszczenie. Tutaj schodki na najwyższe pomieszczenie, więc się można rozglądnąć na morze.
Skoczysz do morza.
I koguta.
Ej, skoczysz? Skoczysz? Zobacz, skoczysz?
Skoczę chętnie. Z tym taką trampolinę tak zrobimy.
Czekaj. Ale najpierw... I tutaj jeszcze jest takie małe pomieszczenie. Tam.
Dobra, więc w dzisiejszym odcinku idziemy na pewno do kopalni.
Nie wiem, czy zdążymy.
Na pewno nie zdążymy, tylko dokopiemy się może, więc... Jaka frajda. Jaki Friday.
No. Fajne. No dobra.
What the fuck?
Dobra, Daniel, mówiliśmy coś o tym.
Więc może kopalni na pewno będziemy...
Znajdziemy sobie jakieś fajne miejsce i zaczniemy kopać w dół.
Tak będziemy kopać takie spiralne schody.
Czekamy na jakiś diamencik, co nie?
No, a jak dojdziemy na sam dół, to potem będziemy korytarze w boki robić. Widziałam Huśka, jak tak robi, to znalazł 9 chyba diamentów, a Mister C znalazł 1. Tam to chyba nie znalazł.
No to... Abyśmy my mieli szczęście.
To jest trochę głupie, tak, że mamy tylko taki limit, bo też kurde chciałem dłużej to robić ten odcinki, ale no już nie mamy wyboru.
Znaczy, to nie możesz jednak do tego?
No mogę, ale wiesz, mama pytam, kurde, źle zrobiłem.
Kurczę, nie, to źle, źle, źle.
Wiesz, mama jak zwykle już tak, wiesz, taka nie do tego.
No. To szybko mija to 15 minut, aż za szybko, no.
No, strasznie szybko mija.
Nie możemy wam wszystkiego takiego pokazać. Gdybyśmy mieli...
Albo ty możesz swój podać numer, bo ty nie masz abonamentu, nie?
No, mama nam.
Bo mama, wiesz, moja mama sprawdza, dlatego, nie? Jak ona tylko, wiesz, zobaczy, że coś takiego jest, jak ten tu z rana mi się trzy ryja.
No. Weź pochodnie. No, to za krótko. Jakbyśmy robili ten dom w odcinkach, to by z 6 odcinków nam to zajęło.
Spróbuję powiększyć. No, teraz 6 odcinków by było. Partów, 6 partów na jeden domek zrobienia. Bo ja to sam zobaczyłem, patrzyłem na stoper i równo mi prawie godzinę wyszło, równo.
Już kopiesz?
No, może skopiłem taki tunel. Może trafimy jakieś ten żelazo.
Dzisiaj gra Husiek. Nie, Rysiu.
Rysiek.
Rysiu, Rysiu. Rysiu. Ciekawe, czy mnie słychać. Raz mówię za głośno, raz mówię za cicho. I tak.
No ja to będę poszedł pisać o komentarze. Kurde, nikt ten gotyk nie pisze mi komentarzy, nikt za.
No bo mamy nadal jeden komentarz.
No.
Szczerze.
Napisałem wiadomość na jego kanale. Żadnej kopalni, no weźcie, bez jaj.
No gdzie tutaj?
A jak?
Weź łopatę.
No wreszcie.
O! Proszę bardzo. Jesteśmy happy.
On to chodzi, a nie kurde.
Ej, co to po bokach jest? Dlaczego ten dirt? Po co ten dirt?
Nie wiem.
Po co ten dirt?
Ty wiesz, że ten dirt, no dziwne, bo tak jakby dirt nie powinien być tak pod ziemią.
No, a wiesz, co znaczy dirt?
Brud.
No.
Ja to znaczy slime.
No.
Szlam. A creeper?
No nie wiem.
Pnącze.
Szczerze. Zielone pnącze. Zielony ogórek. <laughs> Ogórek. Ogórek.
Zielony pedał.
Jej, ja chciałem się...
Jo!
Oj, aj, to się nazywa o, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
O to chodzi.
Pięknie, przepięknie.
It's delicious.
Ja się chciałem oprzeć na tym siedzeniu, odpocząć, tu nie ma tego oparcia, jej.
No, sorry.
Aby się zabił. <laughs> Tu jeszcze z tyłu Husiek ma taki stol, jej, jakby...
Rysiek, ty mówisz Husiek, człowieku.
No jej, Husiek, Rysiek. Ja spałem teraz i jestem.
Wiem, tak trochę.
Rysiek. Rysiek ma taki stolik. I jakby się o niego zabił.
Kto lubi żwir, niech to nas napisze.
No i Herobrine'a.
No właśnie. Bo my nie cierpimy. Te mody...
Oprócz moda Little Block Block, no to jest fajne, ale kto by chciał mieć Herobrine'a na świecie?
To jest fajne. No mi to nie...
Akurat trzyma mocne nerwy, że kiedy creeper na mu wyskoczy i zacznie z mieczem latać.
Mówiliśmy już, że polecamy tego Huśka i tam Kusima, no oni bardzo fajnie.
I Kusima. Więc polecamy Kusima, SKKF-a, Maćki, Madzik.
Magika, Jokera. My bardzo wszystkich lubimy na YouTube. Aha, i ten, kto ma mocne nerwy, niech sobie oglądnie Minecraft Obcy od pierwszego odcinka. To jest zaje fajne. W ostatnim odcinku podają swój serwer i możesz po prostu na serwer sobie wejść i walczyć z tymi wszystkimi obcymi.
No to jest takie, o to chodzi. Żadnych tu jaskiń nie ma, ja nie mogę. Beznadzieja.
Mi się nie podoba ten dźwięk, taki psucie się tego.
Bum. To jest tak, wiesz, jak tak grasz sam, nie po ciebie, tak grasz, grasz, puf, nie? Ej, teraz jau. Co tu żadnych materiałów nie ma?
Ej, zróbmy Daniel odcinkę i ten. Żebyśmy coś więcej zrobili.
Ale ile? To czekaj, dobra, to my robimy na chwilę cinkę. Jak znajdziemy jakieś więcej materiałów, to potem wam pokażę.
Pokażemy.
Teraz będzie na minusie. Nie mamy żelaznego. Mówiłem, że lepiej zrobić!
Czekaj, weźmy zróbmy tego. Czekaj.
Trzy. No.
3, 2, 1. No, witamy z powrotem.
Witamy, sorry za taką przerwę, ale po prostu wrażenia.
No. Oj, takie mieliśmy. Aż mi serce znowu zaczęło tak bić.
Cavey, kurde, kanion jak po prostu, kurde, jak dżungla, jak, nie wiem, po prostu ogromne.
No. Tak. Nie pokażemy wam tego na razie.
Mówiłem o tym? To że muszę powiedzieć.
No możemy powiedzieć, ale nie pokażemy.
Znaleźliśmy, kopaliśmy, chcieliśmy mieć, porobiliśmy tylko takie, znaleźliśmy 4 diamenty, znaleźliśmy kanion, kolejny.
5. 5 dokładnie. 5. 5 dokładnie diamentów.
I dupa, tyle kurde redstone'a.
Znaleźliśmy. Tyle, strasznie dużo redstone'a. Strasznie dużo.
Będziemy musieli teraz na ten następny odcinek poświęcamy tylko na to. Od razu w jaskini, od razu to, od razu.
Tak. Tak. Zobaczcie, złoto mamy. 10 złota.
Nie ma żadnego lenienia się. Od razu jedziemy z tym koksem.
Weź jeszcze złoto szybko.
To jest chyba najlepsza mój ten. No to był mój najlepszy po prostu generator map.
Mhm. Fajne, fajnie, fajnie jest, fajnie.
Takie to jest ekstra, że w następnym odcinku na pewno zaczniemy, ale diamenty będziemy wykopane. Nie wiem, co może z nim zrobimy. Zobaczymy, ile tam jest tych diamentów. Nie wiem, co zrobimy z tymi diamentami.
5.
Czwarty odcinek i już diamenty.
Sorry za taką przerwę, ale...
Po prostu mieliśmy wrażenia z dupy wyjętej.
Cicho. Fajne, fajne, fajnie, fajnie, fajnie.
Dobra, pokażemy im już. Do końca odcinka.
Dobra, idziesz, idziesz tam, szybko idziesz. Skacz!
Biegnij! Ty pognoju. Bum, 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 bum.
Jak zwykle nie wlatujesz.
Jestem gruba. Jestem Henryk.
Który się nie mieści w przejściu metrowym. Wiecie co? Ten, kto jeszcze nie wie, kto zaczyna dopiero, niech wie, że jeden klocek to jest metr na metr na metr na metr na metr. On ma metro, on jest w wymiarach metrowych. Nasz ludek ma 2 metry, jest bardzo wysoki. Patrzcie. Da, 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 da.
Zrobimy takie przejście, że jakby co będziemy mogli uciec, jak będzie lawa.
Tak, tam może być lawa. O, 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 o.
1, 2, 3.
Diamond. Chodź, i teraz patrzcie. Teraz uwaga, uwaga.
Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Czekajcie chwilę. O!
Co tu jest?
Tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trz. Patrzcie na to! To się nazywa cave.
Idziemy, idziemy.
Tutaj sobie obudowaliśmy. I następny diamond! I to się nazywa.
Yeah.
Yeah.
Fuck this shit.
Dobra, Daniel. Już nie ponoś się emocjom piłkarskim.
No kurde.
Wpadnijmy w piłko show!
Szał, szał.
A co to ma nie być?
Ktoś pobierał stąd lawę.
Ten był. Redstone'ik. Co to tak ciemno? Jeszcze tego nie zwiedziliśmy całego.
Więc nie obrazić się, że jakby co.
No, nic nie zwiedzaliśmy, naprawdę, nic.
Nic. Tylko weszliśmy o tak i to koniec.
Zobaczyliśmy tego diamonda i tak.
I od razu do domu po chwilę.
Ej, Daniel, mamy 2 minuty.
Dobra.
No, czekaj, czekaj.
Zobaczymy tutaj tylko, czy coś może...
Ej, i na ile nastawiłeś?
No na 14:58.
Dobra. Tyle? To zaczniemy gdzieś tak po 24 sekundach już wyłączymy.
Zostanie 5 sekund. Jeszcze kopiesz dół?
Zobaczymy.
Chodź.
Holy shit.
No bo zalejesz, nie będziemy mogli wyjść.
Dobra, teraz musimy tak ostrożnie wyjść.
Ej, ciekawe jakbyś szedł do góry idealnie tak.
Ja jeszcze pamiętam, co JJ Joker miał 10 diamentów i mówił, i kopał w dół, nie? On mówi, dobra, najwyżej trafimy na lawę, a potem, nie, taki płacz, nie?
Ja pamiętam to.
Ale tak mówię, tak w myślach, człowieku, sam chciałeś tego, więc już nie żałuj, nie?
No ja to pamiętam. Dobra, teraz będę tego. Oby nie na lawę, oby nie na lawę, oby nie na lawę. Nie, no wpadłem na lawę. Pamiętam to, oglądałem to. To było...
JJ Joker zawsze jest szczery. Tylko czasami taki, no, taki głupi jest.
Czasami ma głupie, no. Ale bez urazy.
No, JJ Joker naprawdę jest fajny, tylko czasami takie trochę mało odcinków strasznie robi. Teraz jakoś tak strasznie rzadko robi odcinki.
Nas to wkurza.
Bo my go lubimy, my go, no, ma nasz fanem, bo my go od początku, kiedy my zaczęliśmy oglądać Minecrafta, to tylko oglądamy jego.
Ja pierwszy odcinek, jaki oglądałem, to JJ Joker.
Ja dopiero oglądałem pierwszego JJ Joker oglądałem, to ja myślałem, że to jest przygody z Merlinem.
I Archiwum X! No.
Więc wiecie, to dopiero jest.
A ja pierwszy jaki odcinek? O, fuck!
Fuck! Jezu! Dobra, ja spadam stąd. Kurde, jaki backtrip.
Co to miało być niby?
Sorry, ale bym się spalił.
Co to miało być? No nie, bo zostało nam 22 sekundy.
Dobra, ludzie, my tu już kończymy. Tylko tutaj sobie.
Komentujcie, subskrybujcie, wszystko.
Pamiętajcie, w następnym odcinku idziemy na pewno do kopalni.
Subskrybujcie, dobra. Nie idź, tylko przestań już iść. Stań, wyłączamy.
Dobra.
3, 2, 1.
No, pa.